Cześć, dzień dobry, witajcie w piątek o poranku. To już jest koniec tygodnia. No i tamte telefony udało mi się zrobić, co już sami widzieliście. I zanim się wezmę za ten telefon z powrotem tutaj, ten, który nam się tutaj zawiesił, to przedstawię Wam kolejnego pacjenta. Dostałem takiego laptopa Dell Inspiron 15 z serii 5000. No i klient opowiadał, że historia była taka, on się kiedyś do mnie odezwał, ale okazało się, że to musiało być na szybko i to ucichło, ale teraz wrócił i z czym jest problem, wam powiem, albo w czym jest problem. Nie ładował, nie ładował, nie ładował, no i ten laptop gdzieś chodził po trzecich rękach, nie wiem, gdzieś tam córka klienta dała do jakichś chłopaków i podobno baterię wymienili na oryginalną. Wymienili na oryginalną. Myśleli, że to zasilacz, ale niestety nie. Okazało się, że niestety nie. Według nich, że gniazdo coś nie działa, no i w dalszym ciągu nie działa. Coś było robione, ale nie wiadomo co i komputer dalej nie działa. Dlaczego? No to spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie w tej magnetycznej serii. Dzisiaj rano to króciutko, bo wiecie, do pracy trzeba, no więc tutaj spróbuję to jakoś Wam nakreślić. Zobaczymy, przynajmniej obejrzymy laptopa, co się tak naprawdę z nim tutaj podziało. Także zapraszam na krótką relację za chwileczkę. No i życzę Wam miłego dnia, chociaż nie wiem, jakieś takie zimno, ale kawa musi być. Smacznej kawusi i miłego poranku. Do zobaczenia za chwilę. Ahoj.